Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was w piątym odcineczku z Neighbour Back From Hell z kawusią. Już mam kawusię zrobioną, sąsiad mi robił ochotę wtedy, to teraz mam. No. I lecimy dalej. Kolejny piękny odcineczek. Teraz tak. Prosiak. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe. Małego prosiaka. Trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga Chili też ma niezły apetyt i opycha się płatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę. No ale przecież jest jeszcze Woody. Lecimy. Tu, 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 tu. Typowo. Idziemy się schować od razu? Dobra, idź Woody. Chowaj się. Chowaj się, chowaj się. Dobra. Sąsiad wali kimę. Ach, on taką dłuższą kimę wali. Okej, dobra. Ole, chrumie, ale chrumka gnojec. Jakieś klucze. Nie do szafki. Gdzie ja mam ten klucze? H2O. Okej. Tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś. Tu jest coś. Dobra, teraz tak, czy świnka zawoła tego gnoja grubego? Ach, to jest do klatki. Do klatki to jest kluczyk, okej, dobra. Kaktusik? Hej, no to nie, to nie może być prawda. Nie wierzę. To jest jakieś mleko? Co to jest? H2O. Woda? Ale jaka woda? Dobra, teraz tak. On karmi tego małego gnojca, tego małego prosiaka. Nosem pije, no ale to już mniejsza. Dobra, ale czy świnia woła tego grubasa? Teoretycznie nie woła, nie ma. O, nic tu nie ma? Co ty gadasz? Dobra. I teraz idzie do tej papugi. Tu też nic nie ma. Uuu, ale lipa. Dobra, ona sobie tutaj coś chrupie. On idzie odnieść kluczyk. Ale przecież... Ej! Przecież cicho weszłem do pokoju. O co jej chodzi?
Ale o co jej chodzi? Do cholery jasnej. To za uparta papuga. To jest tak. On ten kluczyk musi tam odnieść. Ok. I kiedy on wali jakąś drzemkę? Teraz wali drzemkę, ok. Kurwa. Pikantne chipsy, ok. No to już wiemy, co trzeba z tym zrobić. Easy one. Dobra. Dobra, teraz wstaję. Aha, ja teraz muszę jakimś sposobem... W jakiś sposób muszę. Okej, tam prosiak dostanie po piździe trochę, ale to nic. Gdzie do prosiaka? Dobra. To mogę takenąć. Okej. Nie tutaj? Tu gdzie? Co ja mogę zrobić tutaj jeszcze? Jeszcze mogę iść na kuchnię teoretycznie. Tylko co ja mogę jeszcze wziąć, żeby mu... On to odkłada tą szklaneczkę tutaj. Dobra.
Nie mogę mu tego zabrać, okej. Dobra, teraz tak, lodówka. Tabasco. Nie, dobra, okej. Tego tam swojego koleżkę poił. Tym żarełkiem, okej, dobra. Idziemy teraz na górę znowu. Teraz tak, to tu. Okej. Wiem. A, dobra, okej. Dobra. On pójdzie w kimę, to że trzeba mu trochę żartów narobić. No, będą do zrobienia dwie rzeczy ogólnie. Zabranie mu tego kluczyka. Rzucenie mu tego gówna. Ale co? Z tym budzikiem. Ogólnie, bo tu już nic nie ma, nie? Żeby mógł to wziąć cokolwiek. Tu nie, tu byłem po to. Ach, tu jest śmietnik jeszcze. Okej, dobra. Tu jest jeszcze śmietnik. Zapomniałem o tym. Dobra, idź spać, stary gnoju. Będzie łatwiej wtedy. Ała. To jest straszne akurat się położyć na ten napineski. Spadamy stąd. Fast attack. On się tam trochę poprzewraca, poprzewraca, poprzewraca. Dobra, easy, easy job, easy job. Dobra. I teraz chyba jednym żartem właśnie było to, że on nie miał tego. I na tym kluczu będą dwa żarty, bo on tego nie znalazł, to jest raz. I dwa, teraz nie będzie mógł świni dać jedzonka. Okej, i teraz ja ją mogę pewnie wypuścić jeszcze i będziemy jeszcze nawalać po chacie całej świnia.
Ale dobra kawusia, matko święta, jak dobrze. No jej brzydalu nie nakarmisz tej świnki biednej. A nie. Nie mógł w sumie. Dobra, i jest tak. Teraz kaktus. Gdzie kaktus? Nie tu, nie tu, nie tu. Trzeba uważać, jest strasznie kujący. Okej, I see. I see, I see, I see, I see, I see. On tu nie wie, że coś robi. Że coś robi. Nie? No nie na budzik. Aha, na budzik, okej. Dobra. Wszystko wiem już. Ale się ładnie schowam na balkonie, bo już mogę nie zdążyć. I potem to zrobimy. Dwie rzeczy. W sumie tu będą dwa jołki. Będzie kaktus i będzie banan, nie? Dobra, idź stać, dziadu. Bo kluczyki zgubił. A nie, idzie po kluczyki, próbuję ich szukać cały czas. Okej, dobra. Mam trzy żołki, trzy zostały, także easy. Easy job. Schodzi na dół, bardzo dobrze. Jedno tu. Drugie tu. Dobra, okej. Wszystko wiem. On będzie chyba teraz do kuchni wracał jeszcze z tym pićkiem. Tak, teraz sobie mogę zejść spokojnie na dół. Wypuścić świniaka i... Otwieraj to. Gdzie mam to zrobić? Użyj mały klucz na zamknięte drzwi. Które? W szafce wisi klucz opatrzony podobizną świnki. No. No jednak. No to czemu nie chciał na początku?
Świnia mu się zesrała, daj spokój. Dobra, patrzymy. Jak się wnerwia. Waliła łapą w kaktus. No wszystko już, tak zajebiście. Pierwszy odcinek w tym odcinku zrobiony. No jakby... Jakkolwiek to brzmi. Ale woli kimę. Czemu tak długo tylko? A ta nutka jest fajna. Tu, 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 tu. Ała. Bolało. Musiało boleć. Może tak. Znowu po ten klucz. Jezus, jak mnie to trochę drażni, że on tak łazi bez sensu po te klucze i szuka tego. To musi być kurwa taki idiota ogólnie, że on się nie skapnął, nie? Tu, tu, tu. Tu, tu. O, teraz zobaczy. Świnia nas srała. Tu, tu. <laughs> I tak mu przed mordą. Pięknie. Continue. Mamy wszystko, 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 wszystko. US aż 10. Moda na sport. Dawaj. Lecimy z tym. Moda na sport. Sąsiad postanowił zrobić coś ze swoim piwnym brzuchem. Oczywiście w swoim stylu próbuje wszystkiego naraz. Od podnoszenia ciężarów, przez jogę, przez skoki na trampolinie. Wszystko po to, by jak najszybciej stracić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt zbędnych kilogramów. Tyle, że Woody już jest w pobliżu i wielkie plany sąsiada znów stają pod znakiem zapytania. Lecimy. Tu, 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 ru. Dobra, lecimy. Idziemy się chować. Zobaczymy, jak on łazi, co robi. Co to jest? Ale to w ogóle się teraz wielkie zrobiło. O matko święta. Jest piec jeszcze. Skakanka. Kibel. Dobra. Pralka. Dobra. Brzmi grubo. 10 żartów. Będziemy pewnie łazić wszędzie i przeszukiwać wszystko. Zaczniemy sobie od parteru, potem zobaczymy najpierw, jak on idzie. Dokładnie. Najpierw zaczyna tutaj od jogi, od rozciągania się, potem yoga. Yoga do góry. Tu. Yoga tutaj. To jest czytanie książki o jodze, tak? Dobra, okej. Trampolinka.
Okej. Trampolinka. Teraz tak, rowerek. Rowerek. Matko, ej, ale czy idzie tak po całym domu biegać, żeby tylko trochę poćwiczyć? Chore. No ta kawka jest dobra. Dobra, lecimy dalej. Tu coś miksu miksu, jakiś shake proteinkowy. Dobra. Idzie sobie teraz tutaj. Cokolwiek to jest. Na razie wyszedł i chociaż trochę po... Aha, dobra, okej. <clears throat> Dobra. Dobra, coś tu mam. Jakieś kuleczki, coś. Gdzie ty zaraz, staruchu, będziesz szedł? O, ten bebzol skacze. Skakanka, dobra. Mam tak, wrotka. Odpowiednio użyta wrotka może być bardzo niebezpieczna. Dobra. Zrobiłem jeden żart na to, nie wiem. Gumowa lina. Niezwykle elastyczna gumowa lina. Dobra, idziemy teraz do kibla. Przeszukamy kibel. Czy coś jest? Czy nie? Jest coś. Sterydy. I teraz idzie odnieść książkę. Gdzie on teraz idzie? A, rybki karmi. Okej, dobra. Każdego mięśniaka. Dobra. Sporo czasu. Bo teraz pójdzie tą książkę odnieść. Nie ma nic. Dobra. Tu. Uciekaj, debilu. Dobra, okej. Bezpieczni. Bezpieczni. Dobra, w sumie dobra. Zanim sobie to wszystko zrobię, to idę na dół. Dobra. Obejrzyj sztanga. Tu. Dobra. Sterydy nie. Gumowa. Gumowa lina. Niezwykle elastyczna gumowa lina. Coś tu mogę zrobić? Tu coś jest. Biorę to. Sobie idzie pohopsać trochę.
Teraz tak, tu jeszcze muszę zajrzeć. Ja mam dwa, jednego zrobiłem, czyli potrzebuję tylko jeszcze 9, ok. Idę na rowerek. Potem będzie szedł tutaj, na ten. Teraz pójdę na górę na szybko. A ja się teraz zobaczę. Dobra, teraz jestem tutaj. To sobie możemy iść tutaj. Co zrobić? Dobra, tu sorry. Tu niech idziemy. Tu. To pewnie wywali go w kosmos. Co tu jest? Knoten. O, dobra, dobra, dobra. Okej. Wiem, co trzeba zrobić. Tutaj. Tu coś mogę, tu coś mogę, tu coś mogę. Nie mów mi. Dobra. Sterydy rybką. A idź. Dobra. Coś mamy i jest jakaś piła, okej. Sztangę trzeba będzie napiłować pewnie. Easy. Bierzemy to. Dobra. Okej, trzeba się na chwilkę teraz schować. A nie, teraz idzie do skakanki, to luz. To luz, to luz, to luz. To idziemy sobie tutaj. Sobie pomalutku sobie pójdziemy tutaj. To luzik. To luzik. Dobra, I see, I see, I see, I see, I see, I see, I see. Kabelek. Idzie po jogę. To będziemy zrobić żarciki na dole. Tylko po co mu ta... Aha, wiem po co. Dobra, okej. Kumam. Kumam po co. Już wiem po co. Pięknie. Wychodź, Woody tutaj. Ryba go użarła, daj spokój. Dobra. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. 100% tutaj. Co on zrobi? Aha, no to takie było. Rzekłbym, że średnie. Dobra. I to gdzieś tutaj. Tutaj. No jak nie tutaj, tutaj. Tu szukałem? Nie ma nic, dobra, okej. Gdzie on tą wrotkę by chciał mieć? Gdzie mu ją tu trzeba postawić? Tu pewnie. Dobra, okej, wszystko wiem. Nie, nie, nie. Nie idź tam, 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 panie, nie idź tam.
Ale dupnął. Dobra. Mamy to. Idzie całkiem dobrze. Teraz idzie tak. No teraz idzie na rowerek. Potem idzie tu. Tam gdzie pies. Czemu coś trzeba pewnie jeszcze zrobić? Czekaj. Ja nie wiem dokładnie, ile jeszcze joke'ów zrobiłem. Co teraz pójdziemy tutaj. Teraz tak, czy ja to mogę coś stąd... No ty macie sąsiad ćwiczy jogę. No tak. Masz rację. Tylko ja już nie mam pomysłu, skąd mogę brać jakieś przedmioty. Dobra, tu teraz trochę. No dobra, teraz go walnię prądem. Będą trzy. A nie, mam wszystko już, okej. Git. Chyba że jeszcze jeden gdzieś będzie. He, i ten tutaj ten plakacik. Dobra, a pójdźmy tylko tak. Ja bym chciał tylko jeszcze tak pójść do góry. Dupnie. Ale dupnął o ziemię. Dobra, idziemy do góry. Tu. No to gdzie? No to gdzie to ty chcesz? To tu. Na rowerek? Czy tu? Ej, wiem gdzie, dobra, okej, nieważne. Teraz idzie po jogę. Bo tu już nie ma nic, nie? Co bym mógł wziąć, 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 wziąć. Tu patrzyłem? To? Chyba tak. Dobra, on zaraz idzie na jogę. Bo został... A nie, mam dwa żarty jeszcze do zrobienia. O szlak. Dwa żarciki jeszcze mam. Nie. No dobra. Co ja bym mógł jeszcze machnąć tutaj?
Mądrze użyta. A co ja to jeszcze zrobić? The fuck? What more? What more się pytam. Co jeszcze? Jest na dole może? Ach, dobra. To jest coś do wzięcia jeszcze. Okej. Widziałem to na samym początku i tego nie wziąłem. A jestem kretyn naprawdę. Dobra. Idzie tam się bawić na rowerku. Ale chyba potem idzie do kuchni, nie? Tak. Tu? Nie. Tu? Nie. No to gdzie to musi być? Wejdźmy do psa. Może u psa coś jest do zrobienia jeszcze. No, ale coś tym muszę. Dobra. Co ja muszę jeszcze zrobić? Ale skąd ja mam coś wziąć jeszcze? Nie ma pinesek. To nie, to nie, to nie. Tu nie ma żadnej skrytki. Tu nie. Tam tutaj. A pomału, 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 pomału. Dobra, okej, tutaj. Git. Git, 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 git. Teraz tak, on musi... No nie, on już do kuchni nie będzie wchodził, nie? I guess. On już do kuchni nie będzie wchodził. He, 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 he. Tak, a teraz idzie na ten, na górę. To ja teraz mogę iść spokojnie na dół. Wejść po ten klucz. I coś z nim wymyśleć. Dobra, git. Pasi. Pasi jak w ryj. Tylko co? Czekaj. To jest z tym na pewno. Dobra, idź. Idę sobie teraz pomatować trochę. Bo z tym na pewno nie już. Ale z tym coś mi tutaj pasuje, żeby tu coś machnąć głupiego. To jest klucz francuski.
I pięknie. No i wszystko. Mamy to. Mamy to? Tak? Wszystko? Czekaj, co ja tu zrobiłem? A, wrotka i to. No, mamy wszystko. Na sąsiada. I kończymy ten piękny odcinek tym pięknym akcentem. Wspaniale. Dawaj, misiek, no. Idź na ten rowerek, idź. Ale będzie gleba. Ała. Musiało boleć jednak. Ale dostał w plecy. Aż mu plecy strzeliły. No i mikser. Mu się to na ryj wyleje. Szmaciarzowi. O matko. Ale poleciał. No i pięknie. Beautiful. Mamy to. Dobrze. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.